Pracując nad tym kursem, wykorzystałem wiedzę, którą zdobywałem przez lata jako konsultant marketingu, który wdrażał rozwiązania A I-owe w działach marketingu i sprzedaży z sukcesem. Wyciągnąłem też wiedzę, którą przekazywałem wiele razy na wykładach na uczelniach, na konferencjach jako prelegent i w wielu innych miejscach, również podczas szkoleń zamkniętych w firmach. Chciałem, żeby każdy miał szansę przejść wtedy, kiedy mu się podoba, kurs i zwiększyć szansę na zmianę swojej ścieżki zawodowej, zwiększenie zarobków czy rozwój swojej firmy. I dlatego przechodząc ten kurs dowiesz się, jak generować skuteczne treści, uzyskiwać od narzędzi A I, takich jak ChatGPT, ale jest ich znacznie więcej, dokładnie to, na czym Ci zależy, tworzyć grafiki, tworzyć wideo, tworzyć oferty, tworzyć procesy, optymalizować stronę, robić S E O, a także analizować dane, wykorzystywać A I z sukcesem w systemach reklamowych takich jak Google Ads czy Meta Ads i robić wiele, wiele innych rzeczy. To najbardziej merytoryczny i treściwy kurs, jaki obecnie znajdziesz dla branży marketingu i sprzedaży. To dobry produkt dla osoby, która pracuje w dziale marketingu, w dziale sprzedaży, niezależnie od tego, czy zajmuje się mediami społecznościowymi, S E O, analityką czy reklamami płatnymi. Każda z tych osób coś z tego wyciągnie. Również jako przedsiębiorca, kupując ten produkt dla siebie lub dla osób ze swojego zespołu, zyskasz z dużym prawdopodobieństwem szybszy rozwój firmy i zapobiegniesz sytuacji, w której konkurencja robi to szybciej i totalnie Was wyprzedza, robiąc przewagę konkurencyjną. To gwarancja uzyskania jakości, jakiej potrzebujesz. Dlaczego? Dlatego, że razem z kursem otrzymujesz dostęp, hasło na swojego maila do zamkniętej społeczności, grupy na Facebooku, gdzie w przypadku, kiedy będziesz miał jakiekolwiek pytania lub zauważysz zapotrzebowanie na konkretną treść, konkretną lekcję, zgłosisz to zapotrzebowanie, a my nagramy tą lekcję specjalnie dla Ciebie. Dostęp do kursu otrzymujesz bez ograniczeń czasowych, masz w tym dodatkowe wsparcie, a w przypadku pytań możesz się z nami kontaktować. Kolejny dodatek, otrzymasz listę promptów premium, czyli ponad osiemdziesiąt gotowych zapytań do narzędzi sztucznej inteligencji razem z instrukcjami. To ponad pięćdziesiąt lekcji w różnej formie, bo znajdziesz tu i formę wideo, i formę tekstową, i formę graficzną, instrukcje razem z rozpisanym procesem, krok po kroku, co możesz zrobić, aby zwiększyć efektywność w ramach danego zadania. Teraz przejdę po drzewku kursu, pokażę Ci poszczególne lekcje, tak żebyś mógł sam zobaczyć, jakiego rodzaju treści możesz się spodziewać. I widzisz, że jest tutaj zarówno analiza danych, tworzenie treści, tworzenie wideo, grafiki, prompt engineering, czyli tworzenie skutecznych zapytań, tworzenie strategii kampanii sprzedażowych, na przykład Meta Ads, Google Ads i w wielu innych narzędziach i dodatki premium, czyli między innymi A I w e-commerce, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję konkretnie do rozwijania sklepu internetowego.
Wejdziemy sobie teraz w jedną lekcję, aby pokazać Ci, co jest w takiej przykładowej lekcji. Teraz weszliśmy na przykład w scenariusze Reels do kanałów na YouTube i innych form wideo. I każda taka lekcja składa się z treści, materiału wideo, który w tym przypadku jest dosyć obszerny, i przykładów, co należy zrobić, razem z przykładowymi promptami, opisaniem, co na czym polega i rekomendacjami opartymi na sprawdzonych technikach, z jakich korzystamy w agencji. Zdecyduj się na kurs teraz i przyspiesz wzrost swojej firmy lub swojej drogi zawodowej. Zakres, podobnie jak cena kursu, będzie wzrastać w czasie, ale kupując go teraz, wszystkie przyszłe aktualizacje otrzymasz w tej cenie, którą widzisz właśnie teraz w produkcie. Sam szukałem bardzo długo i nie znalazłem żadnego bardziej merytorycznego i rozbudowanego materiału, który dawałby tak kompleksowe zrozumienie i przede wszystkim sposoby praktycznego zastosowania sztucznej inteligencji w codziennej pracy. Zachęcam do zakupu. Jeżeli będziesz miał jakiekolwiek pytania, napisz do mnie, a z chęcią pokieruję Cię, odpowiem na nie i rozwieję Twoje wątpliwości.